Internetowy system rejestracji pacjentów, elektroniczna dokumentacja medyczna, szybsza wymiana danych pomiędzy jednostkami medycznymi, a w konsekwencji wyższy standard leczenia chorych w Braniewie. To tylko część korzyści, jakie przyniesie informatyzacja braniewskiego szpitala. Inwestycja o wartości ponad 1 300 000 złotych realizowana jest dzięki środkom europejskim, które w ubiegłym roku pozyskało Powiatowe Centrum Medyczne Braniewie.
Projekt, który został jakby wniosek złożony, jeśli dobrze pamiętam, w ubiegłym roku, uzyskał dofinansowanie, ma służyć spełnieniu wymogów, które zostały przygotowane i które wchodzą w życie, wymogów związanych z informatyzacją i sprawozdawczością. Szpitale niestety, ponieważ to jest kosztowne niestety, będą musiały być zinformatyzowane i będą musiały na bieżąco wiele rzeczy robić właśnie komputerami, a nie na papierze.
W ramach projektu w szpitalu powstała sieć informatyczna zintegrowana z nowoczesnymi komputerami. System został wyposażony we wszystkie niezbędne moduły i aplikacje umożliwiające funkcjonowanie poszczególnych jednostek, oddziałów i pracowni.
Zakończyliśmy w zasadzie w tym momencie budowę sieci strukturalnej. Chodzi prozaicznie o to, żeby komputery, nowo zakupione komputery w ramach tego projektu były podłączone pod tą sieć i lekarze i personel biały mogli pracować. Trwają prace odnośnie wdrożenia zintegrowanego systemu informatycznego, który ma ułatwić pracę personelowi białemu. Jest to wszystko związane z tym, żeby obieg dokumentów w szpitalu był w postaci elektronicznej. Oprócz tego wykonamy integrację z istniejącym ucyfrowieniem RTG, co w praktyce oznacza, że lekarz dla pacjenta, który jest na oddziale, będzie miał podgląd badania RTG w formie elektronicznej.
Projekt zakłada również utworzenie na terenie Powiatowego Centrum Medycznego bezprzewodowej sieci Wi-Fi, która zapewni możliwość bezpłatnego korzystania z internetu wszystkim pacjentom i odwiedzającym. Realizacja inwestycji usprawni funkcjonowanie i pracę szpitala. Zintegrowany system informatyczny umożliwi prowadzenie dokumentacji medycznej w formie elektronicznej oraz wymianę danych z innymi jednostkami medycznymi, co pozwoli na lepszą i szybszą diagnostykę, a w konsekwencji na wyższy standard leczenia chorych w Braniewie.
Korzyści dla pacjentów będą chyba dwojakie, bo to zmierza prawdopodobnie do Do wprowadzenia po pierwsze karty ubezpieczenia zdrowotnego, a po drugie także regulowania dostępu do informacji medycznej. Więc pewne podstawowe dane prawdopodobnie będą musiały być dostępne na przykład w chwili wypadku, tak? Więc jeżeli człowiek ma ustaloną grupę krwi, czy jakieś takie podstawowe rzeczy, jakieś choroby, na które choruje przewlekle, czy uczulenia na antybiotyki, to prawdopodobnie będą musiały być w tej karcie czy w systemie od razu dostępne. Ułatwienie dla lekarzy, szybkość działania tej części biurokratycznej, lepsze rozliczenia, ale to niesie za sobą także pewne konsekwencje, takie jakby to powiedzieć, finansowo-porządkowe, mianowicie fundusz będzie dokładniej kontrolował wydatki. Zresztą muszę przyznać, że już dokładnie kontroluje, będzie prawdopodobnie jeszcze dokładniej kontrolował wydatki. Ta sprawozdawczość będzie dokładniejsza i dokładniej będzie badana celowość wydawania pieniędzy. Myślę, że tak, to po pierwsze usprawni pracę, a po drugie jakby umożliwi chyba racjonalniejsze wydawanie pieniędzy.
W ramach projektu odbędzie się także cykl szkoleń dla pracowników w zakresie posługiwania się wdrażanym oprogramowaniem. Zakończenie inwestycji zaplanowano na wrzesień 2015 roku.